Sylwestrowa noc to czas nie tylko dobrej zabawy, ale przyczyna wielu niebezpiecznych wypadków wynikających z nieumiejętnego korzystania z uroków tego święta. W tym roku ta impreza na terenie naszego miasta przebiegała spokojnie i nie wymagała ingerencji funkcjonariuszy policji czy lekarzy.
Nietrzeźwi kierowcy, wybuchy petard, które wywołują poważne szkody na ciele, to już dla mieszkańców naszego miasta przeszłość. Przynajmniej tak było w tym roku.
Świąt Bożego Narodzenia, jak również Sylwestra, na terenie działania Komendy Powiatowej Policji w Kraśniku, czyli na terenie powiatu kraśnickiego, nie doszło do większych zdarzeń zakłócających porządek publiczny. W tym przypadku można powiedzieć, że w gorszych przypadków spodziewaliśmy się w okresie Sylwestra. No tutaj akurat nasze rokowania nie sprawdziły się. Było bardzo spokojnie na terenie powiatu, nie doszło do większych zdarzeń kryminalnych ani drogowych.
Również pierwsze dni nowego roku przebiegają bezwypadkowo. Niesprzyjająca aura i śliskie drogi same w sobie nakazują ostrożność i wzmożoną uwagę.
Wydaje mi się, że wpływ duży ma niestety temperatura powietrza, gdzie jest bardzo niska, duży, dość spory mróz, ogranicza tutaj wszelkie działania przestępcze, a ośnieżenie i zalodzenie jezdni zmusza kierowców do zwiększenia ostrożności i na chwilę obecną do dnia dzisiejszego mamy spokój.
Również pracownicy szpitala nie mieli pełnych rąk roboty podczas długiego weekendu. Liczne apele o rozwagę i uświadamianie, że petardy to nie zabawki, przyniosły oczekiwany skutek.
Sylwestrowy w tym roku przebiegał bardzo spokojnie. Między innymi ja byłam jednym z lekarzy dyżurujących w Sylwestra. No i bardzo dużym rozsądkiem wykazali się wszyscy uczestnicy balów sylwestrowych. Nie było żadnych uszkodzeń ciała związanych z petardami, sztuczne ognie. Wszyscy odpalali bardzo bezpiecznie, także no, to jest 5 minut przyjemności puszczania sztucznych ogni, a potem jest kalectwo na całe życie. Ale widocznie to, co media nagłaśniały i prosiły o zachowanie rozsądku, to poskutkowało.
Nowy rok rozpoczęliśmy spokojnie i bezproblemowo. Oby każdy jego kolejny dzień przebiegał właśnie w ten sposób.